piętnaście.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Klub Kukiz piętnaście rekomenduje przyjęcie poprawki dotyczącej zmniejszenia wydatków budżetowych o kwotę pięciu milionów w części dotyczącej Rzecznika Praw Obywatelskich na podwyżki wynagrodzeń pracowników powszechnych jednostek prokuratury. I tu pragnę podkreślić, że nie chodzi o prokuratorów, ale o urzędników. Wzrost budżetu Rzecznika Praw Obywatelskich nie jest w chwili obecnej uzasadniony, albowiem pracownicy zatrudnieni w biurze rzecznika zarabiają dobrze, o wiele lepiej niż pracownicy prokuratury. A rola tego urzędu, aczkolwiek ważna, nie jest tak istotna jak rola prokuratury, którą, y, która odpowiada za bezpieczeństwo prawne Polaków. To właśnie podczas posiedzenia Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka pani poseł Pawłowicz zapytała pracownika rzecznika, jakie posiada wynagrodzenie, bo o takim mogą pomarzyć pracownicy wymiaru sprawiedliwości. Szanowni Państwo, już od lat postępuje zubożenie pracowników prokuratury. Wiedzą o tym przedstawiciele władzy wykonawczej, sądowniczej i ustawodawczej. Ze smutkiem muszę przyznać, że y, nic jednak w tym zakresie nie było zrobione. Politycy partii od prawa do lewa mamili przez lata obietnicami pracowników sądów i prokuratury, zwłaszcza w okresie gorączki wyborczej, że nastąpi zmiana. Toczyłam walkę, aby najniższa praca w, płaca w prokuraturze nie była niższa niż najniższe wynagrodzenie, czyli tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych, a takich przypadków są setki. W dwa tysiące trzynastym roku Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka wydała dezyderat, w którym stwierdziła, że wynagrodzenia pracowników prokuratury i sądów nie odpowiadają ani godności sprawowanego urzędu, ani zakresowi obowiązków. Dezyderat dezyderatem, a życie życie. Co zrobiono, aby zrealizować postulat komisji? Otóż nic, szanowni państwo, nic nie zrobiono.
Dziękuję, pani poseł.
Także czas na, na odwrócenie tej sytuacji, czas na pierwszy krok, a potem systemowe uregulowanie tej sfery, o co będziemy stanowczo zabiegać. Polacy muszą zarabiać więcej. To słowa pani premier.
Dziękuję, pani poseł.
Skończmy wreszcie z modą lansowaną przez liberałów spod znaku Petru i P O na głodowe wynagrodzenia. Zacznijmy od najuboższych.
Głos ma pan poseł